Dzień dobry. Nazywam się Kamila Jakimowicz i jestem dyrektorką przedszkola daltońskiego Akademia Junior. Jestem również konsultantką Polskiego Stowarzyszenia Dalton, edukatorką. Pracuję na co dzień z nauczycielami, przygotowując ich do zmiany myślenia i podejścia w edukacji. Oraz jestem edukatorką i też pracuję z rodzicami, pokazuję, jak w łatwy sposób można towarzyszyć dzieciom w konfliktach. Rozpoczął się właśnie nabór na studia, które będą opowiadały o edukacji alternatywnej z, plan, z elementami planu daltońskiego i neurodydaktyki. Chciałam Was bardzo zachęcić do rozpoczęcia tych studiów, ponieważ udało się nam zebrać zespół naprawdę dobrych fachowców oraz praktyków, którzy od lat już zajmują się tą formą organizacji procesu uczenia się. Celem, celem tych studiów jest pokazywanie edukacji alternatywnej jako takiej bardzo naturalnej, bardzo intuicyjnej i skutecznej formy organizacji właśnie tego procesu uczenia się. Trochę takie odczarowanie, bo mam poczucie, że o tych pierwszych placówkach, które były demokratyczne i które były właśnie alternatywą dla systemu, który powstał na początku tej epoki industrialnej, gdzie potrzebni byli robotnicy do, do fabryk. On jakoś tak kojarzy się w większości przypadków z brakiem dyscypliny, trochę z mylnym podejściem, że uczniowie mogą wszystko i że naprawdę daje się im totalną wolność bez um, odpowiedzialności. Więc to będę próbowała ja i moi koledzy wykładowcy i wykładowczynie. Będziemy próbowali Wam pokazać, że, że to nie do końca tak jest. Kiedy spojrzymy na przytoczone przeze mnie wcześniej fabryki sto dwieście lat temu i patrząc później na te fabryki, które są teraz współcześnie, widzimy, jak niesamowicie zmienił się świat, jak niesamowicie zmieniły się technologie, zarządzanie w zespołach, zespoły turkusowe, gdzie ludzie ze sobą współpracują. Jeśli spojrzymy na szkołę sprzed stu do stu pięćdziesięciu lat i spojrzymy na szkołę obecną, to tak naprawdę widzimy, że niewiele się zmieniło.
Dopóki przed uczniami stoi nauczyciel, a uczniowie siedzą w ławkach, które są ustawione w rzędy i nauczyciel w sposób transmisyjny przelewa swoją wiedzę do, prosto do głów swoich uczniów, a później egzekwuje odtworzenie tej wiedzy w sposób niemal identyczny, to tak naprawdę w naszej edukacji nic się nie zmienia. Zmieniają się tylko didaskalia, czyli tablica, która była kiedyś czarna, potem zielona, później biała, później multimedialna. Natomiast to nie są czynniki, które tak naprawdę wniosą cokolwiek w naszą edukację. Dziś potrzebna jest zmiana paradygmatu. Dziś potrzebne są, jest przebudowa fundamentów, na którym opieramy nasze myślenie i które nas trzymają w takiej bezpiecznej strefie komfortu, które dają nam takie mylne poczucie bezpieczeństwa. Tak naprawdę to, co działało dwieście lat, już nie działa. I o tym wiedzieli już tak naprawdę sto lat temu wielcy reformatorzy, którzy podejmowali liczne próby, między innymi Helen Parkhurst, między innymi Maria Montessori, którą na pewno doskonale zna, doskonale znacie. Tylko oni wtedy się opierali na swoim głębokim, dość długim doświadczeniu i na swojej bardzo wnikliwej obserwacji. Na zasadzie prób błędów stworzyli alternatywę do tego, co było wcześniej. Dzisiaj dzięki nauce, i mam tutaj na myśli neurobiologię, która połączyła się z dydaktyką, możemy już za pomocą bardzo naukowych metod zajrzeć do wnętrza mózgu, zobaczyć, jakie procesy zachodzą tam właśnie w środku i co jest tak naprawdę skuteczne. Zatem dzisiaj nauka pomaga nam tak naprawdę już potwierdzić tylko to, co wielcy reformatorzy wiedzieli sto lat temu. Zatem jednym z elementów studiów będzie również neurodydaktyka i tutaj mamy za co nazwiska. Będziecie mogli spotkać doktora Marka Kaczmarzyka oraz Roberta Bieleckiego. Dodatkowo w nasz skład do naszego zespołu dołącza również doktor David Benson z Uniwersytetu w Bemidji, który pokaże Wam, jak to wszystko wygląda w Ameryce, w jaki sposób we wczesnych swoich latach pracował z dziećmi z rezerwatu, w jaki sposób Organizował proces uczenia się właśnie nie, nie pracując z podręcznikami, tylko po prostu z naturą, która była gdzieś tam obok niego. Ode mnie dowiecie się sporo o planie daltońskim, ale nie tyle o jego historii czy teorii, tylko po prostu będziemy pracować nad tworzeniem materiałów, pomocy, które mogą Wam się przydać tak naprawdę od zaraz. Będzie również Katarzyna Dworaczyk, która pomoże Wam stać się empatycznym nauczycielem, który będzie potrafił, jak zbudow- będzie potrafił zbudować zespół i będzie potrafił też towarzyszyć dzieciom w konfliktach i, i sprawi, że Wasze dzieci będą też potrafiły komunikować swoje potrzeby. Będzie, będą również profesorowie z naszej rodzimej uczelni, z Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Także naprawdę uważam, że te studia naprawdę mogą wielu z Was zmienić życie, a na pewno już myślenie. Korzyści, które będziecie mieli z tego, z tej, z, z tego czasu spędzonego z nami, to przede wszystkim um, zmiana myślenia, y, może trochę odwagi, y, ponieważ wielu nauczycieli, z którymi rozmawiam i spotykam się, sygnalizuje mi, że oni już rozumieją, że musi być inaczej, ale nie mają wsparcia w środowisku, więc będziemy próbowali ich trochę wzmocnić, podbudować w nich wiarę, że te zmiany są zmianami nieuniknionymi i dać im odwagę do tego, żeby pokazali innym, jak, jak dokonywać tych zmian, żeby nie, nie musieli się chować ze swoimi marzeniami, tylko po prostu mówić o nich głośno i być z tego dumnym. Dostaniecie również Państwo certyfikat z Polskiego Stowarzyszenia Dalton o tym, że skończyliście cały kurs z planu daltońskiego, co ułatwi Wam na pewno zatrudnienie później w naprawdę porządnych placówkach, które gdzieś tam czują też lub realizują elementy planu daltońskiego, tudzież czują tą alternatywę gdzieś w, w duszy gra. To, co będziemy robić i z czym wy wyjdziecie, te korzyści, o których mówię, to również tworzenie takich materiałów i tworzenie takich pomocy, które będziecie mogli wykorzystać od zaraz. I to wy będziecie ich autorami. Zatem jakby te, przejdziecie sami przez ten proces od nauczania do uczenia się. I to będzie chyba najbardziej taki efektywny i sami poczujecie, jak to jest, kiedy dochodzi się samemu krok po kroku. Współpracuję z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową od kilku lat.
Przychodzą do nas studenci na praktyki lub przychodzą na obserwacje i za każdym razem robią wielkie miny, wielkie oczy i zdumione miny, że coś takiego w ogóle można robić, że można pracować bez podręczników, że można dzieciom oddać odpowiedzialność za ich proces nauczania, uczenia się, że można, nie zmuszając dziecka do pracy, uwolnić jego potencjał. I myślę, że taka wizyta na przykład w takim miejscu jak to, już gdzieś sieje to ziarno um, takiego myślenia trochę inaczej, z czego się bardzo cieszę. Zatem um, pozostaje mi tylko zaprosić Was do, do zgłoszenia się um, na stronie P W S Z, kliknięcia w rekrutację i naprawdę nie czekajcie, nie zastanawiajcie się długo. Zapiszcie się na studia podyplomowe Edukacja Alternatywna z planem daltońskim. Zachęcam Was do studiowania, tym bardziej, że P W S Z to jest jedyna tak naprawdę publiczna uczelnia w Koninie. No i mam ogromną nadzieję, że zobaczymy się w październiku. Wszystkiego dobrego.